Witam w kolejnym odcinku. A w odcinku dzisiejszym mamy części, części i jeszcze raz części. Zaczniemy po kolei. Zaczniemy od części regenerowanych. Korbowody sprawdzone. Nowe tulejki dopasowane pod sworznie. Wszystko siedzi ładnie, elegancko spasowane. Drugi korbowód tak samo. Kolejna część. Koło pasowe. Koło pasowe, tak jak wam gadałem, ciekło mi cały czas na uszczelniaczu. Tu w pokrywie rozrządu. Koło jest prawdopodobnie zamiennik. Głowy nie dam, bo to było dość jakiś czas temu wymieniane, bo stare miało tu na tej tulejce miało straszny rowek. No i niestety nie wiedziałem wtedy jeszcze, że to jest do ściągania ta tulejka i do zakładania nowo, więc kupiliśmy nowe koło. Chociaż nie, to może być oryginał, bo on był dość drogi, on chyba ponad 100 zł kosztował. W każdym razie też tu to było porowate strasznie i ten uszczelniacz wybierało, tak jak widzieliście na odcinkach poprzednich. No i też na szlifiernia go wziąłem, zrobili mi go idealnie w osi z wałem, wypolerowali go na gładziutko, także się fajnie, widzicie, błyszczy. Tak samo jak czopy na wale korbowym, ta sama procedura, więc myślę, że z tym teraz już będzie spokój. Kolejny temat, wałek rozrządu. Wałek został stary, tu nie było z nim nic zrobione. Czopy przeszlifowane, wszystkie trzy w bloku, nowe tulejki wbite. Tutaj, jak widzicie, luz. Tak o. Luz jest właśnie taki, jak powinien być na film olejowy. Wszystko pasuje, wszystko gro tak, jak ma być. Blok. Czy tu było coś osiowane? Na pewno był sprawdzany, ale osiowany chyba nie musiał być, chyba był ok. Wiadomo, nowe tulejki na wałku rozrządu zrobione. Nowy czop. Oj, coś chyba źle nagrywałem. Nowy czop skropolowski. Wprasowany. Niestety była zrobiona już, wybity był blok, więc nowy czop też lotał. Ale właśnie szef z autoszlifu, którego serdecznie pozdrawiam za fajną robotę, którą wykonał. Przerobił ten czop na stronie bloku.
Zrobił moleta na bieżniach, na przylgniach tego czopu. Delikatnie go, idzie to powiedzieć, spuczył. Także siedzi fest i tylna strona tego czopa jest wrażona na kleju, więc też nie ma prawa, żeby on się obrócił i żeby tam jakośkolwiek ciśnienie nam uciekało. Jest to pasowne, tak jak ma być, idealnie. No i teraz jak przychodzi koło pośrednie, to jak widzicie, luzu tu jest 0, a wszystko się idealnie kręci, perfekcja, także tak jak ma być. Podoba mi się to. Następny temat, co mamy po regeneracji, oczywiście wał korbowy. Wał korbowy mam rozebrany do czyszczenia. Wszystkie czopy jak jeden, wszystko na drugi szlif. Panewki już kupione, za chwilę wam pokażę. Ale co mnie zaciekawiło, wykręciłem właśnie korki z wału i myślałem, że to ta sytuacja tak jak tu jest, może słabo widać, że to jest tak fabrycznie zrobione, że tu jest zaślepiony ten kanał i tu jest no lekki przelot. Ale że się zdziwił, jak że zaczął to rozdropywać i patrza. Widzicie to? Prawdopodobnie ten wał przez około 20 lat nie był rozbierany, a chodził na superolu i taki jest oto efekt. No nic tu nie zrobimy, muszę to dokładnie wymyć. Nie wiem, czy tu nie zaprzęgnę karchera też do tego, żeby to dobrze wypłukać. Żeby to wyczyścić należycie, tak jak się to ma być. I będziemy składali. Z części zamiennych, które my kupili, mamy tak, mamy komplet panewek. Komplet panewek na główne, na korby i opory. Będzie widać? Będzie widać. Wszystko oryginał Bimet. Tak samo opory, niestety nie mam kartki, ale Bimet. Z następnych części takich ważniejszych. Koło pasowe. Pamiętacie, jak tamte miało, jak ten pasek na nim chodził, jak bił. Także koło jest nowe. Rozrząd to widzieliście na postach, że był nowy, kupiony. Teraz tak, z nowych rzeczy kolejny. Momencik. Kolejną nową rzecz, co mamy? Mamy nową klawiaturka. Czemu? W starej klawiaturze, jak wziąłem, ją rozebrałem. Pierwsza rzecz, nie wiem, czy tego dech na kiedyś odcinku, że w tamtej klawiaturze nie było tego korka. Podejrzewam, że przez to on tak żygo górą, bo tu wszystko wywalało.
W tamtej klawiaturze jak ściągnąłem dźwigienka, tu widać, że są podkładki fajnie, że jest luz tak jak się należy, boczny. No ale jest w miarę spasowane. W tamtej, tu tych podkładek nie było, nie wiem czy były stracone czy co. Segery były wytłuczone już cieniusieńkie jak żyletki, ale to jest pal licho, takie coś zrobić. Ściągnąłem dźwigienka, a tam już wybrane, tam już próg na tym wałku. Tulejki tak samo wybrane, go no nie będziemy się z tym cudować. Także nie ma smolenia. Klawiatura nowo. Tu jeszcze było, jeszcze może wam to pokorza, bo już nie będę ją rozbierał kolejny raz. Ale popatrzcie, jak był. Kaj to jest? Tu. O, przypatrzcie się, jak są wytłuczone te przylgnie do zaworów. Widać to? Nie widać, czekajcie. Jakie tam są schody na tych dźwigienkach. Tu. Także to już bez dyskusji było do wymiany. Kolejną część, którą mamy nowo z takich grubszych tematów. Pompa olejowo silnika. Pompa olejowo, pokażę wam z jakiej firmy. Helmetowsko. Nowo pokrywa zaworowo. Okazało się, że tamta jest pęknięto i też żygo. Nowy wałeczek, sprzęgiełko dekompensatora odprężnika. Tamte też już miało dość wielki luz. Odprężniki nowe. Podkładki, niepodkładki, miedzioki, zabezpieczenia. Wszystko takie pierdółki nowe. Komplet filtrów, czyli olej, paliwo, dwa filtry powietrza. No i tu jeszcze mamy koło do napędu pompy olejowej. Takie cudo. Takie cudo, ładne, piękne. Będzie pasowało. Ktoś się spyta, czemu Ursus waryński. A czemu rozrząd mam kompletny ze Skropola? A to jest jedno napęd pompy, to nie jest żaden tam rozrząd, żadne cuda, które tam powinno się dobierać z jednego producenta, żeby było w jednym standardzie robione. No i co? Z części tyle. Nie mam jeszcze łożyska oporowego i nie mam jednej przeróbki, którą będę robił odnośnie obrotomierza. Bo w tym traktorze obrotomierza nie ma, jak wiecie, 30 ma napęd ze skrzyni biegów. Ja to będę robił inaczej, po swojemu. Także też postaram się pokazać. A jeszcze nie pokazałem wam, czym będzie silnik zaloty. Też się cieszę, że mi się udało ten olej dostać zaraz w Sośnicowicach. Bardzo w porządku. Myślę, że on dobrze znany i Szczerze, jak komuś ten olej nie pasuje, to może nie róbmy jakiejś tam burze w komentarzach. Taki olej mam, taki będzie zaloty. Byda widział po dotarciach, po wymianach, jak się będzie zachowywał i wtedy albo zostanie, albo pójdzie do wymiany. A na ten moment biera się za tego wała zmazanego, ściapranego, zakitowanego superolem. Trzeba to wszystko wyczyścić, wymyć do porządku i pomalutku się szykować pod montaż, bo ten traktor, kurde, musi już chodzić, to już jest za długo, żeby on stał. Następny etap remontu. Wstępnie już wyczyściłem wał. Potem wam powiem coś na temat tego wału jeszcze. A teraz biera się za głowica. Wyciągam zawory i delikatnie ich ino przecieram, żeby tu poscierać nagary, jakieś tam resztki czy paproszki, co się tam już ponaklejały. Czyszcza kanały, tyle ile tutaj siągna, w sące lepiej, wiadomo, wydechy troszeczkę gorzej. Żadnych cudów tu nie robię, delikatnie to ino podcieram minimalnie. I z tego miejsca pozdrawiam Przemka z kanału Retro Traktor i dzięki za pomysł z docieraniem przez gumowy wężyk do wkrętarki. Fajnie to idzie, także dzięki za pomysł, dzięki za wiedzę z filmików. Mniej więcej też część podpatruję tam odnośnie remontu 30 z filmów, które 2 lata temu się ukazywały. Zawsze to tam jakoś wskazówka, zawsze to jakoś porada, warto się mądrych ludzi poradzić. No a tymczasem co, zapna wkrętarka, pokażę wam troszkę, jak to idzie. Docieram te dwa zaworki, jeszcze ich wyczyszcza, ten jeden, bo ten już był wyczyszczony. I głowica będzie gotowa, gniazda wtryskiwaczy jeszcze wyczyścić. No i całą tu góra, te przeloty smarne, tu też to poczyszcza i głowica gotowa. No i niestety muszę wam dograć narrację tutaj osobno, ale coś mi się stało z tamtym nagraniem. No i w każdym razie pokażę wam teraz zdjęcia z korków tych małych M10 razy 1 z wału korbowego. Jeden mi się udało jako tako wykręcić śrubokrętem i zakrętakiem udarowym. Niestety wysypały mi się chyba 4 bity na tym, ale dołych rady. Z tym korkiem teraz tu, kiedy wam pokazuję, był problem taki, że wykręcali my go ręcznym wykrętakiem udarowym z takim dość konkretnym bitem. Niestety nawet ten bit pęknął, rozleciał się, no i tu już nie było jak tego ruszyć.
Potem próbowałem zaś go jakoś tam czy ręcznie, czy zakrętakiem szkubnąć. Oberwał się cały gwint, jak widzicie na zdjęciu, cały ten korek jest gładki. Na szczęście oberwał się gwint na tym korku, a nie na wale. Tyle szczęście, udało się to potem przygwintować gwintownikiem i było spoko. <clears throat> Nowe korki wlazły. Drugi korek, no i tu jeszcze właśnie odnośnie tego korka wyciągali my to kluczem imbusowym, bo nic innego tam nie chciało podpasować, bo ten korek się nie chciał wykręcać ani wkręcać, nic się nie działo. On zawisnął na tym oberwanym gwincie i to było wszystko. No i tu macie na zdjęciu pokazane, ściskiem był ten klucz imbusowy popychany, no i w tym samym czasie wykręcany śrubokrętem, no i pomalutku, pomalutku to wylazło. No a niestety ostatni korek nijak się go nie dało, ani udarowo, ani ręcznie, ani nijak. No i przewiertałem go bodajże piątką wiertłem do metalu, dość gładko to poszło. Wbiłem mu Torxa, to jest chyba 25 albo 30, teraz nie pamiętam, chyba 30. Wbiłem mu Torxa i ręcznie normalnie pokrętłem. Udało się go wykręcić, potem pogwintowałem te otwory na nowo gwintownikiem i powkręcałem te nowe korki na kleju, tak jak w efekcie finalnym. No i jakimś cudem udało się ten wał uratować, ale jak uwierzcie, że jak widziałem te korki na płaski śrubokręt, jak one tam siedzą <clears throat> i co z nimi jest zrobione, jeszcze tym bardziej, że były zapunktowane, to trzeba było też wyszlifować w odpowiednim miejscu, żeby ten gwint był wolny. Powiem wam, tragedia robota, normalnie masakra. Tak jak widzieliście, chwilka ten zaworek ino przelatuje, nic go tam długo nie brusza, bo tak jak głowica jest po regeneracji. Także te gniazdo, widzicie, może go wytrza. Tak. O. No, zaś to zmazałem. W każdym razie ładnie widać tu, jak te gniazdo się zabieliło. Zabieramy się do montażu łożyska oporowego. Łożysko jest z oryginał Ursus, wersja premium z łożyskiem z FLT. Tak to wygląda, pięknie, ładnie się świeci, jak każda nowa część.
I cieszę się właśnie, że spasowało na ta tuleja. Że nie trzeba było tu nic kombinować, nic cudować, jakiś przeróbek, bo tamte w starym łożysku te blaszki to też już były listki. Nie wiem, czy to jakaś tu odgrzebia. Czy kaś to tu będzie. No tu jest ta bieżnia, co była ta, no jeszcze niby jako tako. Ale już sama obudowa łożyska, jak widać, tu już powyszczerbiano. Ta blacha była tak cieniutko, jak żyletki. Stare łożysko też, jak widać, w całej obudowie się ruszało. Luz tych kulek huczało strasznie. Może tego nie słychać, ale huczenie tego łożyska było znaczne. A teraz mamy łożysko z 30 czy też z 60, bo to jest jedno łożysko. Wprasujemy go teraz w imadle, jako że niestety prasy nie mamy. Wprasujemy go tak i miejmy nadzieję, że będzie pasować. Mamy już poskładany cały wał. Przeciwwagi pozakręcane. Jedynie zostało pozabijać nakrętki, pozaklepywać te blaszki tutaj. Mamy wał zrobiony, wyczyszczony, nowe korki, nowe uszczelnienia, zabezpieczone zawleczkami. Tutaj te korki miałem kupione oryginalne, ale oryginały są na płaski śrubokręt, jak wiecie. No i pod uwagę tego, jakie miałem problemy z odkręceniem tego, kupiłem korki na imbus. No, wkleiłem to na klej do gwintów i jest zapunktowany, tak żeby się to nie obróciło. Wał mamy wyczyszczony i gotowy do montażu. Teraz czyściłem blok. Blok też jest już wyczyszczony, wydmuchany ze wszystkich opiłków po szlifach. Przeczyszczone wszystkie kanaliki, przedmuchane. Tutaj tulejki też wyczyszczone, stopy, wszystko tak jak ma być. Wszystko wyglancowane na zicher. Głowica, tak jak wam pokazywałem, że przecierałem te zawory z tych nagarów, z tego wszystkiego. Okazało się, że dwa się delikatnie rozszczelniły.
Kupiłem inne pasty. Zrobiłem poprawka, dotarech te dwa wydechy na nowo. I teraz już była z pół godziny czy godzina była zaloto. Fajnie trzymie, elegancko. Tu wszystkie przylgnie uszczelkowe, wszystko mamy powydzierane. Najpierw tam takim skrobaczkiem, potem mamy 180 bodajże papier ścierny. Wszystko jest tu powyczyszczane, gniazda pod wtryski. Tak samo tam są wyskrobane, wyczyszczone. Teraz czyściliśmy <clears throat> obudowa rozrządu, no i okazała się przykro niespodzianka, że na miejscu montażu pompy wtryskowej, może wam to bardziej zbliża, mamy takie ładne pęknięci. Jest to tu aż od początku, otwór jest też wybity, jest jajeczko, tu jest, widzę, jeszcze jedna rysa, no a te pęknięci idzie praktycznie aż dotąd. Chyba tu było coś spawane, bo tu mi się wydaje jest taki lekki nadlew. A tu też mamy jakiś przymiar coś płaskiego, bo tu chyba nawet to jest, o, i to tu nawet już nie jest proste. Jakby tu sprawdzić, tu pilnik leży, a tu jest już i to dość znacznie, także obudowa raczej przyjdzie nowo. Szkoda, że taki kawałek to aluminium kosztuje około 300, no ale co zrobimy? Nic nie zrobimy, trzeba to wrazić nowe. No i zabieramy się pomału za montaże. Za pomału się zabieramy za składanie. Będziemy zakładali panewy. To raz. Drugi temat, popychacze do lasek, do rozrządu, wałek rozrządu, no i potem panewki z wałem i możemy to składać. To tak, bierzemy się za składanie, czyli zaczyna się ta fajniejsza część remontu. Na pierwszy ogień popychacze smarujemy olejem silnikowym, tym co będzie zalote, <clears throat> cały silnik. I po kolei możemy też tu jeszcze trochę, potem kajlaska przyjdzie i po kolei.
Przyłapujemy sobie od razu płytka oporowo. Na razie tak no w palcach, żeby już to było. Płytka jest nowo dano, bo staro niestety pękła na ślubie, tak uleciała cało, także płytka musieli kupić nowo. Jest założono nowo i tak będzie. Także w jedna już wałek nie wypadnie. I pierwsze panewki już wlatują. Elegancko. Nie wiem, czy to będzie na kamerce widać. Jak zwykle nie. O, ładnie widać. Drugi szlif z bimetu. Czyli jedne z lepszych panewek, z tego co ja wiem, z tego co go dali. O ile nie najlepsze. Takich też szukałem, taki się udało dostać. Możemy zaraz stopy też powkładać. Przygotować sobie te panewki, potem ich do porządku nasmarujemy. I będziemy wkładać do wału. Czekaj, czy to jest na pewno ta? Ja, bo ta nie, bo ta cieńsza. Ale ta, ja, bo ta jest inaczej mu zamek, nie? No. Nie. Tego się pomylić nie da. To jedno w jedno miejsce wchodzi. Cyk. Jedna stopa jest. To na dół. Czy to nie klacnie. Teraz przesmarujemy. Dobrze się ich nasączy.
No się stopami ułożymy jeszcze. Tak. Jeszcze możemy dać. Cyk. Cyk. I wjeżdżamy z wałem. Okej. Bo mi tu nie chcą oporowe chyba siednąć. O. Jest.